Siema ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale w Wiejskim Życiu nad Morzem, w poradniku, w którym pokażę, jak stawiać drzewko kumpelskie. Tutaj już mam ogromne drzewo kumpelskie. Rozbudowa, widać kumple mi kliknęli. Niedawno skończyło mi się średnie, tak ja to nazywam średnie, to jest duże chyba drzewo kumpelskie. Ale żeby kupić drzewko kumpelskie, przechodzimy do sklepu, do zakładki czerwone żetony i mamy możliwość, na początku mamy możliwość kupić normalne kumpelskie drzewo, prawda? Przez jakiś czas musimy używać tego normalnego kumpelskiego drzewa, czyli kumple muszą klikać w to nasze drzewko i dopiero za jakiś czas możemy kupić super kumpelskie drzewo, które przez jakiś czas ulepszamy, odbieramy i dopiero po jakimś dłuższym czasie można kupić mega kumpelskie drzewo. Ja już normalnego kumpelskiego drzewa nie kupuję, bo ono dosyć szybko dojrzewa, dosyć szybko znika, a nagrody są małe. Ja kupuję tylko super kumpelskie drzewo, mega kumpelskie drzewo. No i właśnie normalne kumpelskie drzewo wymaga jednego nawozu, jednej konewki do kliknięcia przez kumpla. Super kumpelskie drzewo wymaga już dwóch konewek, dwóch nawozów lub dwóch e, różdżek do kliknięcia. No a mega kumpelskie drzewo wymaga trzech konewek, trzech nawozów lub trzech różdżek do kliknięcia. No ja sobie akurat tutaj postawię super kumpelskie drzewo, czyli klikam OK. Oczywiście kosztuje mnie to tutaj monety. Nie kosztuje mnie to czerwone żetony, tylko kumpelskie drzewa dają po prostu czerwone żetony. Kupuję za monetki. No i mam tutaj oczywiście miejsce przeznaczone na takie drzewko kumpelskie. Pyk. No i trzeba jeszcze zbudować, prawda? Czyli kumpelskie znaki kupujemy za niebieskie żetony, kumpelskie płoty prosimy od kumpli, niebieskie wiaderka, z tego co pamiętam. Aha, można poprosić, tak? Ale też dostaje się chyba przy odbieraniu drzew kumpelskich. Ale jest opcja poproś, nie? No i tak właśnie budujemy. No i w tym momencie kumple mogą już klikać to moje kumpelskie drzewo. Ono się tutaj po osiągnięciu iluś tam punktów będzie ulepszać przez pięć godzin i po, po iluś tam kliknięciach już będzie można je odebrać. Podkreślam, że właśnie jak drzewko mamy do odebrania, jak tutaj już będę miał cztery tysiące osiemset punktów lub osiemset punktów na tym. Po usunięciu tego drzewa mamy opcję automatycznego zbudowania następnego drzewka. Nie, nie musimy wchodzić do sklepu, tajemnica, czerwone żetony, tego po prostu gra sama prosi automatycznie. Klikamy OK i w tym samym miejscu stawia się to drzewko kumpelskie. No i wystarczy je tylko oczywiście zbudować, mieć materiały i to wszystko.
No. Oczywiście to jest wprowadzone po aktualizacji, wcześniej te drzewka znikały, trzeba było je ręcznie stawiać. To było niewygodne. Teraz to jest bardzo super wygodne. No i oczywiście mam nadzieję, że pomogłem. Jak się filmik podobał, to zapraszam do zostawienia łapeczki pod filmem, do zasubskrybowania i trzymajcie się. Pozdrawiam, pa pa. Tur, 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 cześć.